Tato, tato, obejrzyjmy album.
A tak mniej więcej wyglądałem w liceum. To jest, synu, najlepszy nauczyciel na świecie. A teraz opowiem wam pewną historię.
Halo, słucham. Ja w domu jestem. O kurwa.
Moja dziewczyna ma dzisiaj maturę, nie ma czasu dla mnie w ogóle. Nie śpi po nocach, strasznie się boi. Szkoda mi dziewczyny mojej, hurra, hurra! Hej! Dzisiaj matura, marynara i fryzura, matura. Hurra, hurra! Hej! Broniewski, Stachura, marynara i fryzura, matura. Mój kolega ma dzisiaj maturę, nie ma czasu.
Nie! Nie, no ja się nie zgadzam.
Nie!
Nie, dobrze, proszę mnie nie bić, dobrze. Przepraszam.
Cisza! Profesor idzie.
A, dzień dobry. Panie profesorze, kolejne spóźnienie w tym tygodniu?
Tak.
No, bardzo proszę jednak, bo mogę pozbawić funkcji wychowawcy.
Ale panie dyrektorze, no trzecia
No, jak pan uważa? Dziękuję.
Patrz. O Jezu, Ostrowski zawieszony. Chodź, muszę powiedzieć resztę.
Słuchajcie, Ostrowski zawieszony!
Ja już tak nie mogę, musimy coś z tym zrobić, w końcu nas wychowawca.
Mam pewien plan. Musimy przekonać pana dyrektora, aby przywrócił pana Ostrowskiego do funkcji.
Oczywiście. Proszę.
Dzień dobry. Panie dyrektorze, mamy sprawę. Możemy?
Dzień dobry. Proszę bardzo. Proszę usiąść. Macie tą maturę zdać no minimum na 99,9%. Czy jest taka deklaracja w imieniu całej klasy?
Tak.
Zgadzacie się?
Zgadzamy się.
No to ja nie mam prawa wam odmówić. Zgadzam się.
Na nic zdadzą się złudzenia, chociaż wierci mnie od środka, bo nie spełnią się marzenia o wygranej w totolotka. Do nauki już usiadłem, niepotrzebna tu jest zwłoka, no bo wreszcie na to wpadłem, że nie będę gwiazdą rocka. To już cisza przed burzą, wcześniej uczyć się nie chciało, materiału jest tak dużo, a czasu tak mało. Matura, ponoć to przyszłości krok. Matura, zawsze mogę zdać za rok. Już nie mogę wstrzymać złości, dość mam lalki i wesela. Matura ma tyle litości, co Łęcka Izabela. Matura, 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 matura. Mojej wiedzy nie ma wiele, w sumie blisko jej do zera. Chyba zaraz się zastrzelę, idąc w ślady Wertera. Sprawa wielce nieprzyjemna. Wpadłem w niezłe błoto, cóż, że delta ma nie być ujemna.
Panie, uważaj, bo ślisko!
Run.
O, witam Was.
Dzień dobry, przekazuję dla pana wyniki egzaminu maturalnego klasy trzeciej B1.
Dobry. Klasa trzecia B1. 100% wyniki. Gratuluję.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Piękny czas.
Tato, mam jedno pytanie.
Tak?
A co się stało z tym chłopakiem zamkniętym w szafce?
O.
Ej, chłopaki, wypuśćcie mnie już!
Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, hej, hej. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, hej, hej. Tomy papieru, tomy analiz, genialne myśli, tłumy na sali. Godziny modlitw, lata nauki, przysięgi, plany, podpisy, druki. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, hej, hej. Wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, hej, hej. Wzorce, przykłady, szlachetne zabiegi, łańcuchy dłoni, zwarte szeregi, warstwy tradycji, wieki kultury, tydzień dobroci, ręce do góry i wszyscy mamy źle w głowach, że żyjemy. Hej, hej, la, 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 hej, hej, hej. Wszyscy mamy źle.